1000 drzew na minutę to ogólnopolska akcja Lasów Państwowych. Same zaś hasło wynika z przeliczenia rocznego zasadzenia 500 milionów drzew. Z prostego rachunku wynika więc, iż na minutę sadzonych jest 1000 drzew w całej Polsce. 21 kwietnia bieżącego roku w akcję włączyło się Nadleśnictwo Czarne Człuchowskie i przy pomocy pracowników leśnych oraz samorządowców pod nadzorem nadleśniczego pana Zbigniewa Wełnińskiego zadbano o wzrost zalesień w naszym leśnym rejonie.
Myślę, szanowni państwo, że spotkaliśmy się po to, żeby zrobić coś dobrego dla lasu. Akcja, jak już wspomniałem, 1000 drzew na minutę. Akcja ogólnopolska, która w tym szumie medialnym stworzonym przez, myślę, że wszystkie media dotyczące wycinki drzew na masową skalę jest jakby taką, może nie przeciwwagą, ale pokazywaniem czegoś pozytywnego, że leśnicy nie tylko tną, nie tylko wycinają, ale również sadzą. I to sadzą bardzo, bardzo dużo. Dowodzenie przejmuje Daniel. I Daniel zrobi krótkie szkolenie.
Sadzonki są nieprzebrane. My musimy jeszcze dokonać selekcji. Praktycznie wszystkie sadzonki, które mają tą część nadziemną większą jak 4 cm, nadają się do sadzenia. Osoba, która posiada kosztur, tak, staje jakby tyłem do kierunku poruszania się. Pomocnik, tak, staje tam przodem, tak, do koszturującego. Wykonujemy jeden, znaczy staramy się jednym takim dosyć zamaszystym, tak, uderzeniem zrobić odpowiednio głęboką szparę. Błędem jest, jak robiąc tą szparę, bardzo mocno ją rozewrzemy, tak.
Akcja sadzenia 1000 drzew na minutę ma pokazać nam, społeczeństwu wszystkim, że leśnicy przede wszystkim sadzą. To jest podstawowa nasza rola i podstawowe zadanie. My o przyrodę dbamy, las sadzimy i pielęgnujemy. Natomiast wycięcie drzew jest niejako efektem finalnym tego sadzenia. Po 100-120 latach drzewa dojrzewają i siłą rzeczy muszą być usunięte ze środowiska, aby zrobić miejsce dla nowych nasadzeń. Lasy posiadają na to stosowne opracowania, dokumenty, tak zwany operat. I generalnie wygląda to tak, że w przypadku Nadleśnictwa Czarne, bo na terenie Nadleśnictwa Czarne się znajdujemy, przyjęty wiek rębności dla sosny jest 100 lat. I ujmując wprost, wycinamy rocznie 1% tego, co rośnie, czyli dokładnie, jeśli sadzimy, załóżmy 1000 drzew, 1% jest to 10 drzew wycinamy.
Czyli robimy uderzenie i Raz lekko poszerzamy, odstawiamy i wtedy tak, osoba tak sadząca wybiera sobie tą ładną sadzonkę. Najlepiej trzymać ją w ten sposób, żeby palcami ograniczać głębokość umieszczenia w tej szparze, nie? Bo jak się trzyma za samą końcówkę, to można czasami za głęboko. Tak, i wpadnie.
Generalnie sadzimy sosnę. Sosna stanowi u nas ponad 90% nasadzeń, ponieważ są to grunty słabe. Grunty ekonomicznie dobre są wykorzystywane dla celów rolniczych. Natomiast grunty, które już w przeszłości nie były przydatne dla rolnictwa, zostały obsadzone lasem. Bądź to w sposób naturalny, na podstawie sukcesji naturalnej lasy się po prostu usadowiły, mówiąc wprost, na tych gruntach, bądź też zostały wprowadzone sztucznie. Przejmujemy grunty, które przelegują dłuższy czas, są zbędne dla administracji Skarbu Państwa, jak i również grunty słabo ekonomicznie miejscowych rolników, którzy rezygnują z produkcji rolnej i często przekazują nam bądź powierzchnię pod zalesienia, no, na zasadzie wymiany, bądź też zalesiają w własnym zakresie i następnie po udaniu uprawy przekazują dla Skarbu Państwa za odpłatnością. Wiosna jest najlepszą porą dla sadzenia, tym niemniej jesień również dla niektórych gatunków, zwłaszcza liściastych, może być, jednakże udatność jesienią jest zdecydowanie gorsza. Pozyskujemy nasiona w własnym zakresie. Mamy specjalną ekipę zbieraczy, która trudni się tym z wyselekcjonowanych drzewostanów, nie z drzew przypadkowych. Nasiona są pozyskiwane z wyselekcjonowanych z drzewostanów nasiennych, bądź gospodarczych, bądź wyłączonych i następnie przysposabiane do siewu, wysiewane na szkółce, na szkółce pielęgnowane. Po osiągnięciu odpowiednich rozmiarów zostają wysadzone na powierzchni takiej jak ta, na której dzisiaj mamy przyjemność pracować. My produkujemy dla siebie, ale również wspomagamy sąsiednie nadleśnictwa. Nadleśnictwo Czarnobór, które jest za miedzą, nie posiada szkółki, bazuje w dużych ilościach z naszych zasobów po prostu. My dla nich produkujemy. No, produkujemy również dla klientów drobnych, no nazywam drobnych typu rolnik czy jakiś działkowiec, który chce sobie kupić kilka czy kilkanaście sadzonek. Sprzedajemy wszystkim, o ile takowe zapasy posiadamy. Nikomu po prostu nie wstrzymujemy sprzedaży. Jeśli mamy, to każdy może nabyć sadzonki. No, zaprosiliśmy lokalną społeczność. No, jest to akcja przewidziana dla terenów całej Polski i w zależności od lokalnych warunków pogodowych i możliwości zorganizowania się trwa przez miesiąc kwiecień, dokładnie od 1 kwietnia do 25 kwietnia.
Myślę, że wszystkie nadleśnictwa w tym czasie no, posadzą społecznie. W naszym przypadku jako leśników po prostu co roku sobie dla własnej przyjemności, tak to nazwę, bo my lubimy i kochamy przyrodę i lubimy coś po sobie zostawić, bo każde posadzone drzewo przez nas no jest niejako naszym świadectwem, że my na tej ziemi byliśmy i to drzewo po nas zostanie, mimo że nas już być może wiele lat, wiele lat nie będzie, to drzewo jeszcze będzie rosło i szumiało.